Podsumowanie wywiadu Krzysztofa Stanowskiego z Joanną Senyszyn, kandydatką na prezydenta. Początek rozmowy: Joanna Senyszyn przynosi Krzysztofowi Stanowskiemu prezenty w postaci dwóch części ciała, gorejące serce i jedno jajo. Quiz o kandydatach na prezydenta. Krzysztof Stanowski przeprowadza krótki quiz, w którym pyta Joannę Senyszyn, kto bardziej nadaje się na prezydenta, zestawiając w pary różnych kandydatów. W większości przypadków Joanna Senyszyn wskazuje na Rafała Trzaskowskiego. Poglądy polityczne. Joanna Senyszyn komentuje poglądy polityczne innych kandydatów, na przykład Biejat. Przyszłość w polityce. Rozmowa dotyczy przyszłości młodych polityków i ich szans w porównaniu ze starszymi, doświadczonymi politykami. Debaty prezydenckie. Joanna Senyszyn opowiada o swoich planach na debaty prezydenckie i o tym, czy jej zachowanie jest spontaniczne, czy zaplanowane. Krzysztof Stanowski pyta Joannę Senyszyn o jej specyficzny głos i czy go lubi. Senyszyn opowiada o tym, jak pracowała nad swoim głosem z aktorką, aby mówić z przepony i wydobywać dźwięk w inny sposób. Cały wywiad jest bardzo obszerny i zachęcamy do zapoznania się z nim na kanale Zero.